Cześć, jak się macie, tutaj plkdamian. Dzisiaj jej chyba kompletnie oszalało. Ja? Troszeczkę. Pięć paczek za sto tysięcy, czegoś takiego chyba nigdy nie było. Naprawdę coś niezłego. Ostatni pack opening z Team of the Season na moim kanale, znaczy później będzie jeszcze M L S, jednak teraz czas raz na zawsze to zakończyć. Zobaczmy, czy jestem w stanie trafić jeszcze kogoś dobrego na sam koniec. Na sam koniec. Już w pierwszej paczce Di Maria, jest to dobry traf. Ale to nie jest kolor niebieski, czyż nie? Druga paczka za sto tysięcy, zobaczmy, czy jestem w stanie trafić kogoś świetnego na sam koniec, to jest Schweinsteiger. Ojeny no, osiemdziesiąt sześć, jest również Xavi, jest Bastian Kompany, do tego jeszcze Oscar. Paczka numer trzy, ja nadal czuję, że coś może tutaj wpaść, są wysokie karty, no są, jednak to jest Joe Hart. To jest naprawdę Joe Hart. Czy jeszcze coś tutaj może wpaść? Zobaczmy, Ibrahim... Farfan! Farfanów tutaj żadnych nie będzie, ponieważ to jest masakra. Wow, Nani, Piatti, Sandro, Martins, Jovetic. Nie, nie otwieram oczu. Kurde, to kiedyś trafiłem Matuidiego, Informa i Suareza, jednak teraz Totti. Czuję, że naprawdę Claudio Bravo jest tutaj najwyżej ocenianym zawodnikiem. Niestety miałem rację. Nie no, jeszcze Zabaleta, nie? No. Tak. Tak. I w ten sposób wam pokazałem, jak oszczędzić czterysta dwadzieścia złotych. Znaczy nie, żebym tyle wydał, nigdy bym tego nie zrobił, jeszcze jestem w miarę normalny, ale to był bardzo ciekawy pack opening. Cześć!